Drogie wagi, obok Was widzę powrót kogoś, powrót mężczyzny jakiegoś i to mi się pokazuje u Was. Eee, to będzie moment e, pewnych rozmów, pewnych uczuć, pewnych spraw, które nie zostały jeszcze pozamykane. To będzie bardzo ważny moment, bardzo ważny czas, który będzie przeplatał się z tymi dobrymi i troszkę takimi, troszkę gorszymi chwilami. To będzie moment, abyście wy, drogie wagi, e, po prostu jakby skonfrontowały się z tym, co było, z tym, co minęło, z tym, na co już nie macie wpływu. I to mi się pokazuje u was. Drogie wagi, to będzie moment waszych uczuć, tego, co gra w środku was, tego, co się właśnie w was dzieje. I to mi się pokazuje u was. To są karty, które będą uczyć. To będzie bardzo taki e, czas dla was, abyście wy przede wszystkim coś z niego wyciągnęły. Druga połowa tygodnia będzie bardzo dobra, ale troszkę będziecie jakby rozmyślać nad tym, e, co robić dalej w kierunku uczuć. Ja jakby nie widzę, e, to będzie taki bardzo wasz indywidualny czas, drogie wagi. To będzie bardzo ważny czas dla was, e, bardzo prywatny, bardzo osobisty, bardzo znaczący. Tutaj nie ma pracy, nie ma obowiązków, nie ma tego. To są karty skupiające się na przemian. E, kier, e, pik, kier, pik, e, kier, pik. No tu jest kara, pik, kara, pik. Na przemian. E, to są karty, które szczególnie pokazują wasze życie prywatne, osobiste, to jak się wyczujecie, dokąd zmierzacie i czego wy oczekujecie od siebie i innych. I to mogę powiedzieć, to będzie taki wasz czas. Abyście wy z-, zdjęły różowe okulary, abyście wy przemyślały pewne rzeczy, zachowania innych i swoje. I właśnie z tego wyciągnęły pozytywne e, po prostu lekcje, znaczące lekcje i to mi się pokazuje u was również. To są karty wnoszące powagę chwili, powagę tego, e, kurczę, dokąd ja mam iść i co ja czuję w środku. Obok was widzę mężczyznę, który być może nie, nie, nie wiem, czy po latach, czy miesiącach się tutaj odezwie, ale jakiś powrót kogoś, powrót ważnej osoby i taka konfrontacja z nią, to będzie jakby rozbite na cały tydzień u was. To mogą być emocje, to mogą być myśli, to mogą być uczucia wasze, jak najbardziej, ale to będzie cały czas skupione jakby wokół tego. Ja tak mogę powiedzieć. I to mi się pokazuje.